Hej, cześć guys, witam was wszystkich bardzo pięknie i serdecznie z tej strony Rogalik dziewięć pięć, a dzisiaj zajmiemy się kolejną rolą w drużynie, jaką jest lurker. Co to w ogóle jest lurker, lurking? Jest to tak samo jak w normalnym życiu. Lurker jest to słowo od pochodzenia angielskiego, wyrażenie żargonowe. Look and browser, czyli patrzeć i przeglądać, przeszukiwać. Taka sama, taka sama rola jest to w C S-ie. Jest to człowiek, który po prostu szuka, przeszukuje całą mapę w poszukiwaniu jakichś free, łatwych fragów, które dadzą przewagę drużynie. Czym, czym wyróżnia się lurker? Na ekranie oczywiście możecie zobaczyć po, najbardziej popularnych lurkerów i ich fragi, dlatego już tego wam nie będę omawiał. Co jest ważne w lurkingu? Najważniejszy jest praktycznie movement. Movement i pozycjonowanie. Dlaczego? Ponieważ kiedy wiesz, jak to zrobić, możesz łatwo zdobywać fragi, które na przykład są na rotacji, na przykład zawodnicy rotują i nie spodziewają nas się w tym miejscu i lurker załatwia wszystkie takie sprawy, które są związane ze sneaky, beaky like killami. Jest to lurker, jest to bardzo ważna, e, jest to bardzo ważna rola w drużynie, ponieważ pomaga ona na uzyskanie przewagi w bardzo łatwy sposób, bez straty żadnego zawodnika, tylko przez to, że ktoś poczekał, ktoś, mm, kto, ktoś wy, wychylił w odpowiednim momencie i, i załatwił sprawę za drużynę. Jest to człowiek, który generalnie z drużyną nie chodzi, bądź oczywiście jeśli ma to nakazane, to oczywiście stara się cały czas być pod tą drużyną, jednak gdy nie ma tego nakazanego, ma iść, robić swoją robotę, wtedy idzie w jakieś miejsce, które zazwyczaj lubi i spróbuje wyciągnąć jakiegoś fraga, bądź poczekać na przeciwnika. Jest to bardzo ważne, kiedy, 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 kiedy gramy jakiś kompetytywny turniejowy mecz. Oczywiście jest to człowiek, który niepotrzebnie nie wychyla, a wychyla tylko wtedy, jeżeli ma stuprocentową pewność, że zdobędzie fraga dla drużyny. Dlaczego tak jest? Dlatego, żeby głupio po prostu nie tracić jednego zawodnika podczas robienia jakiejś taktyki i również, żeby głupio nie dawać przewagi swoim e, przeciwnikom. Oczywiście jest to człowiek, który jak najbardziej robi wszystkie akcje typu sneaky beaky, e, takie jak widzicie w tym momencie na ekranie. Ja sobie tutaj pożyczyłem film od jednego youtubera, mam nadzieję, że nie będzie miał mi tego za złe, ale no widzicie go w tym momencie na ekranie. I, i tak jak już mówiłem, jest to człowiek, który podczas lurkowania musi zdobyć co najmniej jednego bądź dwa fragi. Czyli musi poczekać na rotację przeciwników, bądź musi stanąć na plecy, poczekać, przykampić się gdzieś, zdobyć jakąś kosę, bądź jakikolwiek, jakikolwiek, jakiegokolwiek fraga z takiej przyczajki, z takiego sneaky beaky.
Musicie pamiętać, że lurker jest to bardzo, bardzo ważna, e, bardzo, bardzo ważna osoba w drużynie, która na pewno wiele razy pozwoli nam uzyskać przewagę podczas rundy i na pewno bardzo przyjemnie będzie się Wam grało, wyznaczając sobie taką osobę. Ja już dzisiaj Wam dziękuję za oglądanie tego filmiku i mam nadzieję, że Wam się podobał. Także jeżeli chcecie więcej takich filmików, lajkujcie w górę, jeżeli nie, to oczywiście odejdźcie sobie <laughs> tam, skąd jesteście. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to zapraszam do subskrypcji mojego profilu, do zarzucania lajka na Facebooku, ponieważ tam są informacje dotyczące live'ów i dotyczące tego, co możecie wygrać na moim kanale, a często takie giveawaye są. Także dzięki Wam bardzo wszystkim za oglądanie i trzymajcie się, na razie, siemanko, peace!